Cześć, witajcie na moim kanale. W tym tygodniu zrobimy formatowanie warunkowe, które wykorzysta do formatowania formuły. Pokażę Wam takie podstawowe zastosowanie formuł podczas formatowania warunkowego, na jakiej zasadzie to działa i zrobimy sobie to na tak naprawdę dwóch przykładach, ponieważ w tym zadaniu chodzi o to, żeby po dopisaniu cyfry 2, czyli liczby porządkowej, tutaj cały ten wiersz zyskał obramowanie. Następnie po wpisaniu imieniu, na przykład Anna, żeby cały ten wiersz zmienił kolor na szary. Czyli mogą się wydarzyć dwie rzeczy. Możemy uzupełnić liczbę porządkową, ale możemy też uzupełnić imię. Zacznijmy po kolei od dodania obramowania, tak? Bo będziemy tutaj dodawać dwa formatowania warunkowe. Pierwsze będzie dotyczyło obramowania, a drugie będzie dotyczyło imienia. Zakładam, że do tego momentu będę wpisywać dane. Oczywiście ja mógłbym zaznaczyć więcej tak, tych wierszy. Po prostu zaznaczamy obszar, który ma się zmieniać, tak samo jak przy każdym innym formatowaniu warunkowym. Następnie w zakładce Narzędzia główne przechodzę do formatowania warunkowego, nowa reguła. No i tutaj wybieramy tą ostatnią opcję, użyj formuły do określenia komórek, które należy sformatować. W tym miejscu musimy zapisać formułę i teraz formuła, którą my tutaj zapiszemy, musi zwrócić nam wartość prawda albo wartość fałsz. No bo w przypadku formatowania warunkowego mamy tylko dwie opcje. Kolorujemy albo nie kolorujemy, tak? Prawda albo fałsz. Więc generalnie tutaj po prostu możemy wpisać każdą formułę, każdą funkcję, która zwraca albo prawdę, albo fałsz. My musimy tutaj w tym miejscu zapytać, czy w komórce tutaj B6, później B7, B8, B9 i tak dalej, będzie zapisana wartość liczbowa 2, 3, 4, 5. Mówimy tutaj o wartości liczbowej powyżej cyfry 1, więc w tym miejscu muszę po prostu zaznaczyć tę komórkę. Oczywiście w przypadku formatowania warunkowego zawsze ta zaznaczona komórka będzie zablokowana. Muszę pozbyć się dolara sprzed szóstki. Dlaczego? Ponieważ nie chcę, żeby wiersz szósty był zablokowany, żeby tutaj na dole sprawdzał mi wiersz siódmy, wiersz ósmy, wiersz dziewiąty i tak dalej. Zostawiam dolara przed B, ponieważ ja chcę sprawdzić tylko kolumnę B. Ta jedynka, dwójka, generalnie liczba porządkowa zapisana jest tylko w kolumnie B. No i ta wartość ma być po prostu większa od jednego, tak? Czyli to będzie taka prosta formuła, gdzie każda wartość wpisana powyżej 1 tutaj w tej kolumnie zmieni nam moje formatowanie. No właśnie, ale jakie formatowanie? Muszę je ustawić. Czyli tam, gdzie mam podgląd, klikamy formatuj, przechodzę do obramowania, bo chcę dodać obramowanie, wybieram kolor czarny, no i wybieram kontur, tak, bo chcę dodać w konturze, ale właściwie w środku też chcę dodać, czyli dodamy sobie tutaj w środku również tą komórkę. OK, klikamy OK.
Jeszcze raz OK. Zapisuję tutaj dwójkę, Enter, trójkę, Enter, czwórkę, Enter i tak dalej, i tak dalej. Dodanie liczby porządkowej po prostu powoduje dodanie obramowania. OK, dodajmy teraz kolor szary, czyli ponownie zaznaczam obszar, przechodzę do formatowania, nowa reguła. No i tutaj musimy wpisać formułę już, która będzie sprawdzała dwie rzeczy. To znaczy, my musimy mieć liczbę porządkową zapisaną i jednocześnie musimy mieć wprowadzone tutaj imię. Bez tego nie będzie kolorowania. Czyli my musimy tak naprawdę zadać dwa pytania. No a funkcją, która może nam tych pytań zadać kilka w Excelu, pytań oczywiście mówię tutaj o pytaniu, które zwróci nam albo wartość prawda, albo fałsz, jest oczywiście funkcja oraz. Jeżeli interesują Cię te funkcje, to odsyłam do mojego szkolenia z funkcji jeżeli, dostępna jest również na moim kanale. Ok, czyli mamy funkcję oraz, która zada nam kilka pytań i pierwsze pytanie będzie takie jak wcześniej, czyli czy B, B6, gdzie usuwam dolara sprzed szóstki, zostawiam przed B, jest po prostu większy od jedynki. A drugie pytanie to będzie sprawdzanie, czy w tej komórce jest zapisany tekst. Wpisuję więc funkcję czy.tekst. No i sprawdzam, czy ten tekst zapisany jest w komórce C6, gdzie również usuwam dolara sprzed szóstki, zostawiam przed C. Zamykam nawias dla czy tekst, zamykam nawias dla oraz oraz ustawiam sobie formatowanie tak, żeby wypełnienie zmieniło się na kolor szary. No i klikamy OK. Teraz jak wpiszę tutaj imię Anna, to cały wiersz jest szary. Wpisuję Jan, szary i tak dalej, i tak dalej. Czyli musimy najpierw wpisać, zobaczcie, numer, tak? Bez numeru tutaj nie będzie samo imię nam działało, musi być wpisana liczba. Natomiast jak będzie i liczba, i imię, to wtedy cały wiersz będzie szary. Czyli możemy w ten sposób stosować po prostu każdą formułę zwracającą prawdę i fałsz, żeby formatować w wybranym przez nas po prostu momencie. W sprawie szkoleń z Excela napisz na biuro@uirp.pl. Pamiętaj, żeby zasubskrybować mój kanał. Raz w tygodniu dodaję film dotyczący Excela, e-commerce oraz Baselinkera.